Siemanko, jestem Laron, witam was w kolejnym odcinku z Among Us z ekipą na modach. Wyszła ogólnie nowa aktualizacja, jest nowa klasa Assassina i mam nadzieję, że ona się trafi i będziemy mogli nią zagrać. I pewnie później będą starsze odcinki, ale to chcę wrzucić wcześniej, żebyście zobaczyli aktualizację. I ogólnie będziemy grali na 8 osób, bo większość grupy się spakała, ekipy, więc no jest, bo jest, trzeba żyć z tym. Przynajmniej jest te 8 osób, tak? No i zaraz zaczynamy.
I teraz imagine, że ktoś bez...
Ej, bo jestem goły!
Szybko kółko, kółko robimy. Trudno, robimy kółko.
Ale ty wiesz, że jestem.
Kurde. <laughs>
<laughs>
Po prostu szukam nie mam tej czapki w ogóle, nie wiem, gdzie ona jest.
Nie masz modów?
No mam te mody przecież.
Nie jest moda.
Oho,
Kapar, zmieniaj czapę.
Po prostu
kapar.
Nie.
normalnie.
Dobra, zaraz.
Jak coś na PW.
Spoko, później przeczytam.
Lecimy tour. O Boże.
Nie, te kółkowate.
Też wam się długo ładuje?
A dziwnie.
Też wam się...
Co? Już ci się załadowało?
O nie, ja już jestem, ja już jestem.
Ja też.
Czy też wam się długo ładuje?
A co, jeszcze ci mieniło?
No?
O. Już jestem.
O, już jestem, dobra.
Muszę sobie kamerkę poprawić.
Chłopca z kamerką nagrywa.
Ale że glitch. Znowu, będę za każdym razem tak mówił. Dobra. A że światło już?
Jaka animacja, ty!
No. Ty ciało.
O kurde!
A to Marce... Co?
Ja zreportowałem ciało.
A nie, dobra.
Czyli ile jest impostorów w ogóle?
Dwóch chyba.
Dwóch jest, dwóch jest.
Dwóch jest.
Ja wychodziłem, ja weszłem do tam, gdzie światło się naprawia i tam było ciało Kapara i pan Imporon właśnie z niego wychodził.
Co? To niemożliwe. Bo byłem teraz ten w O2 na butelkach. Wypełniam butelki.
Wszystko jest możliwe.
To był jeszcze po lewej.
Nikt nie był po lewej, bo widziałem tylko Improna.
Co?
Byłem na O2.
Gdzie są butelki
Bo...
Ty byłeś na O2.
mniej więcej?
Butelki są po lewej i tak trochę...
Byłem na początku...
Tak
Pod tym, pod elektrykiem.
No tak,
Ale czekaj, czekaj.
po lewej.
Ciało było głęboko w elektryku, czy tak na wejściu?
No, było tam, gdzie naprawiało się te.
Czyli tam w środku całkowicie, tak?
Tak.
No na początku byłem ten, widziałem Ośka, jak robił ten lodzika tam przy elektryku i Natalię. Natalia zbiegła w dół, ja też zbiegłem w dół, no i ten, i pobiegłem na butelki, a jak dobiegałem do
Czekaj, poszedłeś na butelki tam od samego dołu?
No tak. I zgasło światło.
Natalia, potwierdzasz?
Nie wiem, bo zgasło światło, więc nie widziałem dokładnie, czy mnie widziała, czy nie. Może mnie widziała.
Natalia, potwierdzasz, że go widziałaś tam gdzieś w pobliżu dołu, czy nie?
Widziałam. No bo jakbym mnie jak miałam widzieć, no to wiesz.
Ale pepega.
A ktoś widział Sheriffo?
Ale pepega. Wiesz, że ona mnie widziała? Właśnie z trzech jest problem.
Ha.
Czyli nikt.
No chyba właśnie nie.
No to jest, czyli jest 50-50 w takim razie. A Bubka?
50-50 z kim?
Ja na prawo szedłem, robiłem tam gdzieś te wiertło takie, chyba to jest wiertło, wiecie, takie rogi się robi, potem temperaturę i był report.
A 50-50 z kim?
Sorry, że się wtrącam, ale info
No ty i Marcel, nie?
Co?
Vexen będzie mógł grać, jak się mecz skończy.
A kiedy się skończy mecz?
Ale zauważ, że ten, że są tutaj ten, ale że są dwa ciała, co nie?
Bo ja nie wiem.
I tutaj jest o jedno, o kapara. Więc albo ja, albo Marcel to zrobiliśmy. Chyba, że
Ale mógł być równie dobrze Kacper, mógł być ten, mógł być lover skill.
Albo mógł być też Morphling.
Czekaj, co robił Morphling?
Morphling się zamieniał w kogoś innego.
Ej.
I w tym momencie zmienił się we mnie, bo ja nie byłem w ogóle w tamtym miejscu.
Aha.
Nie żeby co, ale wrony się trzymają razem. A tu widać, że nie ma dwóch wron.
Ja nawet tej wrony nie widziałem, nie się nie denerwuj.
<laughs>
Dobo podejrzany, Bubka podejrzany.
No, przypominam, że jedna osoba bez wrony nie żyje.
No właśnie, Szeryfa zabiliście z wroną, brata, bliźniaka zabiliście.
No, Osiek voted w ogóle wywalone, to ta Shira utopia.
No, jak mówili.
<laughs>
Skipowałem, bo nic nie wiem w sumie.
Osiek moment. Aha!
Głosy ekspertów są podzielone.
Ja poszedłem za głos...
Rabini są podzieleni.
Taktyczny głos na Bubka.
Ja poszedłem za głosem wielkiego Ośka.
No, głosy ekspertów są podzielone.
Nie wiem, jak to się udało.
Osiek jest ekspertem, change my mind.
Jestem pajacem. Rozgrzewkowa to jest, okej. Dobra, ten światło jest zgaszone chyba, co nie? To światło jest... Morce. Ty, ja mam ta... Czy sam ktoś mi tarczę dał? Nie, no nieźle. Śmiesznie, że tarczę mam. To nie muszę wtedy... Tylko że impostorzy żyją. Znaczy nie wiem w sumie, czy ktoś jest impostorem. Tylko że nie mógłbym wtedy impostorów zabijać. Znaczy co? Musiałbym za impostorów wtedy zabić. Ten, zabić mnie nie mogą, mogą mnie tylko wygłosować. W tym momencie. Dobra. Awary, nie, bo Awara mnie kryła. Awara nie zabijam. Marcela by trzeba było się pozbyć. Dobra, on tam wchodzi, to jednak go nie zabijam. Chłopka jest tutaj. Kurde, no ciężko. Czekaj, gdzie kto jest jeszcze? Ośka, ale Osiek to jest troszkę... Nie wiem, mógł Ośka zabić. On jest serem? Nie jest serem. Dobra. Podglądał, nie musiałem go zabić.
Śmieć.
Ej! Weź.
<laughs> Uwielbiam chłopa.
Łowca randomowym śmieciem rzuca.
<laughs> Tak nagle, nie? Wszyscy na wyciszeniu, nikt się nie odzywa i nagle słyszę tylko taki śmieć.
Pełne skupienie, co nie?
Ah, piękne.
No. Halo? O, dobrze, że znaleźliście. Dlaczego nie wyłączaliście tego reaktora? Ogólnie teraz zbiegałem, bo chciałem znaleźć ciało, bo nikt nie chciał tego reaktora nacisnąć i Osiek był przy wejściu do admina, jak się idzie, no ze strony tam tych meteorytów. Tam jest wejście. Chyba kojarzycie, co nie? Lewe wejście do admina, o tak może.
To ja znalazłem chyba Ośka. Nie. Tak, Ośka. Przy wyjściu.
Ośka, ja... Gdzie znalazłeś Ośka? A, to samo ciało zobaczyliśmy, tylko szukałem jeszcze ten. Chciałem pobiec głębiej, bo myślałem, że tego zobaczę jeszcze impostora gdzieś.
ZW.
To te samo ciało widzieliśmy przy wyjściu. Ktoś widział, kto jeszcze zginął? Dobo, a Dobo jeszcze zginął. Ktoś widział Dobo?
Czekaj, muszę się zastanowić, gdzie było ciało Ośka.
No, tam lewe wejście.
Osiek nie żyje?
No, niestety. Lewe wejście do admina.
A, to ja zreportowałem ciało Dobo.
A, to gdzie było?
To było jak się przy wyjściu z rakietki.
Przy wyjściu, a nie, to ja widziałem go ostatni raz, jak wchodził do admin rooma, to myślałem, że może tego.
Jakie rakietki? W sensie koło tego wiertła takiego, gdzie się ten rogi robi tam.
Kurde, to ja ostatni raz tam widziałem Ośka, jak wybiegał stamtąd, ale nie mógł go zabić, bo on sam nie żyje. No chyba, że był impostorem i Glitch go zabił. To też mogło być. Że właśnie teraz nie wiadomo. A Waja, co ty robiłaś? Wyciszona jesteś.
Ja tlen.
O.
Nie.
No dobra, bo się nie nazywałeś.
Tlen, potem z wodą, a później poszłam tam na środek, tam do tego głównego jakby pomieszczenia i tam byłam z Marcelem i właśnie pojawił się ten alarm i zablokował się drzwi, nie mogliśmy wyjść.
Plan?
I ja poszłam na prawo, a on poszedł na lewo.
Z tej strony z prawej czy z lewej? A, bo po lewej teraz znalazłem tego, Ośka.
Jestem.
Marcela.
Ja otworzyłem drzwi i poszedłem do góry za Wajrą właśnie i zreportowałem ciało Dobo.
Ale z prawej czy z lewej strony? A.
Prawej poszedłem.
No bo ona mówi, że na lewo szedłeś.
Otworzyłem tylko drzwi.
To czemu nie zapotowałeś ciała?
Ja nie wiedziałam, żebyś ty szedł za mną.
To czemu nie zapotowałeś tam ciała? No chyba jak...
No bo nie było żadnych poszlak.
Okej. Dziwne, że Dobo reportowałeś, a ten. A Ośko nie zreportowałeś.
Nie, Osiek zawsze pozostanie w mojej pamięci.
Plus. Musimy mu zrobić piękny pogrzeb.
Osiek na zawsze w moim serduszku. Umarł w tej samej rundzie co ja.
<laughs> Biedny.
Taktyczny wołt na Gracjana. Ale że Marcela?
O.
Oho.
W sumie to było szybkie.
No. Gdzie był kill?
Hehe. Żebym...
<laughs>
<laughs> Co?
<laughs>
Czekaj, co?
Pamiętasz, jak byłeś przy mnie?
Jak nie mają to skończyć?
Co?
Normalnie mają to skończyć.
Gdzie był kill?
Natalia nie ogarnia, co się dzieje.
Jasna sprawa.
Możesz już się przyznać i na siebie zagłosować. Wiem, że to ty jesteś.
Jak nie mają to skończyć? Nie rozumiem.
No normalnie.
No
Ta
No i co, i teraz?
normalnie.
postać musi wszystkich.
W tym momencie.
On nie ma jak impostor, że...
1 na 1, ale...
No to nie wiem.
Dobra, wszyscy taski, jest szansa.
Chyba nie, mam nadzieję.
Tasków jest dużo.
O kuźwa.
Ale nie wiem, było bez sensu trochę.
Szybko taski.
Że oni zostali sami i ten...
Nie, to nie jest bez sensu.
Szybko taski, wszyscy.
Nienawidzę cię.
Natalia, taski, tylko taski, nic więcej.
Nie.
<laughs> Jaka panika.
Już ona zaraz ginie. No. A zaraz się jeszcze zblokuje. <laughs> Wiedziałem.
Ale moment.
O, ale lecisz.
No ja nie.
No.
Kuźwa! Laron bym to ugrał!
Nie wiem. Laron, dlaczego jesteś niemiły i mi, jak akurat dostałem pierwszego asasina, to żeś mnie zabił?
Ej, nie wiem. O nie, F! A że impostora akurat zabiłem. Nie no, chciałem akurat... Nie wiedziałem, że Marcin tam zbiega, a chciałem kogoś sobie zabić, bo dawno nie grałem, chciałem na rozgrzewkę tylko.
Znalazłem!
W ogóle, słuchajcie to, ja jestem w ogóle w szoku, że Marcel, kiedy reportował ciało domu, nie widział, jak ja się do Wenta chowałem. Bo ja się schowałem i on...
I że ja?
Nie, w sensie jak ty leżałeś, twoje
No bo...
Dobra.
ciało i Marcel, ja się chowałem do Wenta i Marcel
Oddawaj.
Nie.
nagle z dołu przybiegł, ja się bałem, że już jest po mnie, on mnie nie widział.
Dawaj.
Ale to jest Marcel.
Nie wiem,
Nie.
Dobra, startuję.
ogólnie
Dawaj mój kolor.
Startuję.
Nie.
To
spepedziliście w ogóle.
Może by tak z żółtym?
Może wygłosować podczas meetingu.
Nie wygłosuj, tylko zabić podczas meetingu.
Co jest?
Oj, altruista, no ciekawie. O, ale że flash? No, mogę? Dobra, to...
Jak coś, to sprawdzam, co moją rola robi, bo zapomniałem.
Spoko, spoko.
Spoko.
Wiu. Będę sobie biegał.
Jak będziecie słyszeć jakieś szumy w trakcie rundy, to coś, to sorry.
Modifier Super Speed. Wii. Też. Jestem prędkością.
No właśnie widziałem, miałem mówić, ale wolę się nie odzywać.
Proszę mnie nie zabijać, bo Flash zawsze ginie pierwszy.
<laughs> Child jest najlepszy. Change my mind.
A, bo zawsze jesteś niewinny w sumie.
Kuźwa, wiedziałem!
No. Po prostu sobie latasz po mapie i nic nie robisz.
Wiedziałem. Po prostu nienawidzę go. Zemścił się za tamtą rundę, nie? Wiedziałem, mówiłem, że Flash umiera pierwszy. No widzimy się na meetingu, nie? O, nieważne.
Bruch.
Oho! A chciałem robić taktycznego skipa na
Oj.
Ogólnie pamiętacie, jak powiedziałem, że Flash umiera pierwszy?
Sheriffo.
No to XD, co ja chciałem, aha. Tak. Sheriffo leżał w tym takim tym, no. No tak, no.
No.
Dobra. Kto mnie widział, jak wychodziłem z tej dekontaminacji? Kapar? Czy kto?
Ale gdzie? U góry czy na dole?
Na dole.
To nie, ja dopiero wbiegłem od góry.
A to ja byłem, to ja byłem. Nie, mówiłem, ale wyciszony byłem i się nie zaglądałem, sorry.
No, to... Tam
Czyli we mnie, tak?
Awaria jelito.
szedłem po lewo trochę i tam leżał w
A.
O, jaki wariat.
pokoju Sheriffo. Nie wiem.
Gdzie?
O, jaka
W którym?
Laron, chodź
Pokoju jakimś, nie wiem.
awaria.
może na dół na chwilę.
W którym?
Siema.
Siema.
Czy to może być Osiek self-report?
Siema.
Osiek Jester. Pamiętaj.
Mnie tam nie było nawet, bo dopiero w tamtą stronę szedłem. To ja tam tylko Kapara widziałem w tamtej stronie.
Mnie tam nie było.
Ja bym skipnął, bo nie
Mnie tam nie było,
Nie, to żebym skipnął.
wiemy nic w sumie.
zaportowało ciało.
A dwa kile padły, nie?
Mnie tam nie było.
Jest dwóch impostorów.
No,
A im ktoś widział Larona?
Ej.
Nie, ja go nie widziałem ani razu.
Chciałbym coś powiedzieć nie o grze, tylko o tym interfejsie.
Już nie widziałem.
Jak jest taki duży tablet, to wydaje się tak bardzo mało osób, jak się gra w ósemkę.
No.
No?
No.
Dobra, ja skipuję.
bo on jest przystosowany do 15 teraz, nie? Ale ja bym chciał tylko powiedzieć, nie musicie mi wierzyć.
No tak.
Bo ja mogę powiedzieć, jaką mam rolę i... Bo ja coś wiem, ale...
Oj, teraz
No.
Nie wiem.
uważaj, uważaj, nie? Przypominam, że teraz Assassin istnieje.
Mówię.
No.
Żebyś się zaraz, wiesz.
Plus, plus, plus. Niestety, nie, żebyś nie dostał kosy w plecy na meetingu.
Luz.
No właśnie, Assassin, Boże, zapomniałem!
Monkas?
Dobra. Dobra, dobrze, że nie powiedziałem, jaką mam rolę.
Pewnie Sira. Dobra, robimy taski. No, ale widzimy się na meetingu kolejnym, nie?
Będę kończyć.
Chłopco mówi my bad, a zginął.
Ale nie, bo ktoś tam powiedział spokojnie.
Spoileruję.
Nie, bo ktoś tam powiedział spokojnie, tam akurat jak ja byłem w biurko.
Spoilerujesz, chłopie. <laughs>
Mhm.
I coś wiadomo. Kapmar, gdzie ciało było?
Kurde.
Kapmar, wyciszony jesteś.
Kapar
Kurde, zapominam, sorry. Ja ciało znalazłem przy lewym wejściu do admina.
Admina. Dobra. Ja byłem, od razu mówię, w laboratorium i awaria chyba była ze mną, jeśli nie mylę. Osiek, gdzie byłeś?
Ja ledwo wyszedłem z admina, właśnie miałem wychodzić do laboratorium.
Kapar, widziałeś go może?
Mhm. Przedtem go nie widziałem, jedyne chyba kogo widziałem w tym rundzie to była Awaria i ty, ale wy resztę nie możecie być, bo Awaria cały czas robiła taski po lewej stronie, a ty wbiegałeś od prawej strony. No i ja miałem tak, ja na początku rundy poszedłem butelki sobie robić, potem jak poszedłem sobie do drzewka, to zaczął ten reaktor buczeć, no i poszedłem go zrobić. No i jak wróciłem, to poszedłem sobie do admina i już ciało było.
No, ja miałem właśnie powiedzieć, że dwie osoby mnie widziały, jak awkowałem 90% rundy na spawnie.
To najbliżej byłeś.
Wtedy się poszedłem w prawo, autyzmu dostałem, zakręciłem w lewo.
Poszedłem się w prawo.
Wtedy się poszedłem w prawo, dokładnie.
A poszedłeś w prawo, przed...
W trakcie. Wtedy...
W trakcie.
No bo chciałem robić ten retraktor, <laughs> czy coś.
Krekaktor.
No.
I wtedy jak się wyłączył,
Krekaktor. Krekaktor.
to wróciłem, a potem się cofnąłem z powrotem.
<laughs>
Chłopcy taki.
No i wtedy, i tu się skończy.
Dobrze mówisz.
Ja się pogubiłem już we zadaniach.
Ja się pogubiłem jak w historii ten Natalii.
Marcel, gdzie
O,
I tak dochodzimy
byłeś, Marcel? Marcel!
No.
do momentu,
Tak.
Czekajcie, dajcie dokończyć.
kiedy jestem przed labem. I wtedy pada kill.
Okej. Dobra, Marcel, gdzie byłeś ty?
Marcel! Cicha!
W sumie to z czego się śmiejemy.
Ja szedłem sobie cały ród powiedzieć, czy nie?
No, ale tak szybko. W skrócie najbardziej.
To szedłem na dół, tam gdzie się tam gdzie jest
Tak, no.
Ale to...
prawy dolny róg, tam zrobiłem dwa questy, poszedłem do góry,
Mhm.
Tak.
zdekontaminowałem się i poszłem się zeskanować. I widziałem jak
Okej.
Reaktor.
podczas skanowania, jak dekontaminacja się otwiera.
To pewnie... Dobra. Cybulski, ty mówiłeś, że co? Że ty z Awarą gdzie byłeś kiedy?
W labie byłem. Akurat robiłem tego taska.
Z Awarią byłeś?
Awaria ze mną wchodziła, potem ją zgubiłem.
To pod koniec, tak?
Potem poszłam w prawo.
Tak, pod sam koniec.
Dobra. No to ja bym powiedział, że Osiek sus. <laughs> Tylko się boję, no Ośka klikać, bo Osiek to Jester.
Dawajcie Ośka może.
No musimy kogoś wywalić.
I zaraz będzie
Rozśmieszył nas wszystkich, a ci go tak
Ośka.
<laughs> I zaraz będzie Jester.
bezdusznie.
Ale że po tych zeznaniach go wyrzuciliście, przecież legitem jest.
Plus jeden.
Patrzcie, teraz ten.
Dobra, żyjemy.
O, jednak nie.
Żyjemy, czyli to musiał być impostor.
Duchy taski.
Nie, to był Jester.
No.
No, dokładnie, Laron, dobrze to powiedziałeś.
Cisza!
Nie, bo chyba jest 1 na 1 między Awarem a Kaparem. Tak.
Tak.
O.
1 na 1 macie.
Idę stąd!
Żartowałem.
Znowu Jester, nie no.
Idę stąd!
Znowu glitch wygrał.
Nienawidzę tego.
Jestera trzeba na test zmniejszyć, bo...
Jestera jak coś.
Jester
Jak coś Jester.
Nie Jestera, sorry.
75, Glitch 75.
A to Larona się czepią, tak.
Inwestigatora. Gościu.
Nie, to są dobre, tylko glitcha można zniszczyć, bo jest za mało osób.
Daję. Czemu mnie wywaliło?
Beka, bo ja nie
Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz i widzimy się w następnych odcinkach.
Coming for the throne.
Narka.
I'm coming for the throne.